Dzień dobry. Witam serdecznie Państwa. Ja mam na imię Marika i poprowadzę dzisiejszy webinar dotyczący korzyści z korzystania z systemu M E S. Opowiem o naszym nowym module, który nazywa się właśnie M E S. I słowem wstępu opowiemy sobie, czym taki system M E S jest. Jest to system komunikacji i informowania tutaj obszaru utrzymania ruchu i produkcji. Pokażemy sobie na dzisiejszej prezentacji, że na podstawie mapy, którą tak naprawdę każdy użytkownik systemu może sobie utworzyć, mamy możliwość między innymi monitorowania awarii, ewidencji zleceń naprawy, ewidencji zleceń dla czynności prewencyjnych, możliwości zgłaszania awarii maszyny, ale także ewidencji stanu na naszych magazynach asortymentu, ewidencji również tego stanu według określonych lokalizacji. Mamy także możliwość monitorowania produkcji na bieżąco tutaj na gniazdach produkcyjnych, a także śledzenie rzeczywistego czasu pracy pracowników. Zaczniemy sobie tę naszą prezentację tak naprawdę, myślę, od samego początku, od tego, w jaki sposób możemy utworzyć taką mapę, jaką mam tutaj z prawej strony. Więc pierwszą, pierwszą częścią będzie utworzenie nowej mapy. Właśnie tutaj na górze mamy plusik, za pomocą którego możemy dodać nową pozycję, nową mapę. W jakiś sposób możemy ją sobie nazwać, a także dodać uwagi, jeżeli jest taka potrzeba. Zatwierdzimy sobie to okienko. I tutaj, jak widzimy, ja sobie przesunę, właśnie jest informacja o nazwie, ewentualnych uwagach, a także konkretnej dacie dodania oraz jest tutaj użytkownik, który, który daną mapę wykonał. Ja sobie rozszerzę prawą stronę, ponieważ w tym momencie tylko ona nas będzie interesowała. Tutaj też zamkniemy sobie te wszystkie moduły i tak naprawdę przejdziemy do tworzenia takiej mapy. W tym momencie nie mamy tutaj żadnych informacji, musimy naszą nową mapę utworzyć. Wejdziemy sobie więc do drugiej zakładki, edycja mapy. Tutaj mamy możliwość edycji sobie. I w tym miejscu właśnie możemy utworzyć wizualizację swojej hali produkcyjnej za pomocą kształtów ze schematów blokowych tak naprawdę. I tutaj możemy utworzyć łatwy w odczycie schemat przepływu pracy przez kolejne stanowiska. Po prostu przeciągamy sobie odpowiednie kształty.
W tym momencie mamy też możliwość, wchodząc do edycji poszczególnych kształtów, zamiast takiego tutaj prostokącika czy jakiegoś innego kształtu, dodać obrazek, na przykład obrazek jakiejś maszyny. My sobie tutaj przykładowo dodajmy jakąś maszynę. Okay. I tutaj już widzimy, że zamiast zwykłego prostokącika mamy już wprowadzoną, wprowadzone zdjęcie tak naprawdę naszej maszyny. Możemy, żeby o, nie miało żadnego koloru, będzie nam na pewno łatwiej, będzie to bardziej czytelne. I tak samo możemy postępować kolejnymi tutaj elementami. Damy sobie po kolei nasze elementy do mapy, wybierzemy z listy, zaznaczymy sobie, żeby to wszystko było bardziej czytelne. Jeżeli chodzi o wygląd, to tutaj wszystko możemy zmieniać, powiększać, zmniejszać. Tak samo te elementy mogą być kopiowane. Na pewno przyspieszy nam to pracę. Mamy sobie jeszcze jedną maszynę. Znowu sobie wejść do edycji i zmienić taki obrazek na jakąś inną maszynę. Oprócz maszyn możemy dodawać sobie na przykład pracowników. Tak samo zmienimy obrazek, poszukamy jakichś pracowników. Wygląd. Też jakąś grafikę, która będzie odpowiedzialna na przykład za gniazdo. Pierwszą jest. Zatwierdzimy sobie, zatwierdzimy zmianę, zapiszemy zmianę i przejdziemy do pierwszej zakładki podgląd mapy. Dokładnie te elementy, które sobie dodaliśmy, pokazują nam się na tym podglądzie, ale jeżeli sobie klikniemy w jakąkolwiek, na jakikolwiek obiekt, obiekt, na jakąkolwiek pozycję, to nie mamy w tym momencie informacji, co to jest za maszyna, ani żadnych innych dodatkowych informacji na ten temat. Więc przejdziemy sobie znowu do edycji mapy i w tym momencie pokażemy sobie, jak możemy oznaczyć dany obiekt jako na przykład maszyna czy pracownik.
Zaznaczamy sobie konkretny element i tutaj z prawej strony mamy ikonkę oznacz jako. Jakie mamy możliwości? Możemy element oznaczyć jako pracownik, maszyna, gniazdo produkcyjne, magazyn, lokalizacja lub od razu awaria. Wtedy oznaczamy sobie, jaka to jest maszyna, a po kliknięciu na obiekt od razu mamy możliwość zgłoszenia awarii. Nasz pierwszy element oznaczymy sobie jako maszyna. Wtedy otwiera nam się okienko z obiektami. Jest to związane z listą, jaką mamy wypełnioną tutaj w module maszyny, obiekty. I wybieramy sobie wtedy konkretną maszynę. Chcemy podpiąć pod dany element na mapie. Bierzemy sobie drugą naszą maszynę. I tak samo postępujemy z tymi kolejnymi elementami. Tutaj wprowadziliśmy sobie pracownika, więc tak samo oznacz jako pracownik. Albo właśnie wyświetlamy całą listę, albo możemy skorzystać z wyszukiwarki, tak jak tak naprawdę we wszystkich modułach. Wybieramy sobie pracownika. No i tutaj ten element możemy oznaczyć właśnie jako gniazdo. W taki sam sposób wszystkie elementy zatwierdzamy, zapisujemy sobie zmiany i w podglądzie maszyny już mamy więcej informacji na temat naszej mapy. Tutaj nasza maszyna nawet zaczy-, zaczęła nam migać na czerwono, co jest związane ze zgłoszeniem awarii. I teraz tak naprawdę moglibyśmy sobie przejść już do omawiania możliwości tego, co możemy na takiej wizualizacji pokazać, ale myślę, że przejdziemy sobie już do takiej mojej hali, którą przykładowo utworzyłam sobie. Jest ona troszeczkę bardziej rozbudowana. Tutaj chciałam pokazać, w jaki sposób możemy tworzyć taką wizualizację od zera, jak możemy dodawać kolejne elementy do takiej mapy. Idziemy sobie tutaj z lewej strony, mam pozycję nazwaną hala A. Widzimy, że jest ona bardziej rozbudowana. Tutaj możemy sobie od samej góry zacząć omawianie możliwości i tego, co tak naprawdę w naszym module M E S możemy zobaczyć.
Może mamy jakieś dodane półeczki. Jako pierwsza pozycja nasz element oznaczony jest jako magazyn. Tutaj mój magazyn, jeżeli kliknę sobie, otwiera nam się moduł, tak naprawdę podmoduł stanów magazynowych. Mój magazyn jest oznaczony jako magazyn produkcyjny i w tym miejscu możemy podglądać sobie całe stany, wszystkie stany na naszym magazynie produkcji, czyli jak wyglądają, jak wygląda asortyment, który na danym magazynie się znajduje. Widzimy tutaj stany, stany dyspozycyjne, stany całkowite, jaka ilość jest zarezerwowana. I tutaj możemy właśnie podglądać sobie stany na poszczególnych magazynach. Natomiast jeżeli wyjdziemy sobie z tego okienka i zaznaczymy kolejną, kolejny obiekt, obiekt, który został przeze mnie już wcześniej dodany, to tutaj obiekt jest oznaczony jako lokalizacja. Tutaj mamy na górze określony kod, konkretny kod lokalizacji. Te lokalizacje określamy sobie dla poszczególnych magazynów w odpowiednim module, w module magazyn. Następnie każdy z tych asortymentów, które tutaj mamy, oznaczyliśmy sobie, że ich lokalizacja jest właśnie w tym miejscu i dzięki temu widzimy konkretne pozycje, które powinny znajdować się w lokalizacji określonej tutaj na mapie. Widzimy tak samo stany, te dyspozycyjne, całkowite, czyli jesteśmy w stanie ewidencjonować nasz asortyment według konkretnych lokalizacji. Kolejnym elementem, który chciałabym pokazać, są gniazda. Tutaj te moje notatniki na czerwonym tle oznaczają gniazdo. Moim pierwszym gniazdem, które tutaj mam zaznaczone, jest gniazdo cięcia. I w tym miejscu co możemy zobaczyć? Między innymi możemy monitorować całą bieżącą produkcję. Tutaj widzimy, jakie numery seryjne, jakie konkretne produkty są w tym momencie produkowane. Widzimy też szczegółowy status. Możemy zobaczyć wszystkie pozycje, łącznie z tymi, których status produkcji jest już zakończony, ale tak jak w każdym module w systemie, tak naprawdę tutaj możemy sobie wszystko filtrować, sortować. Po naciśnięciu klawisza F trzy otwiera nam się też wyszukiwarka dla konkretnych kolumn, więc jak najbardziej korzystanie z tego narzędzia myślę, że jest jak najbardziej intuicyjne i proste. Więc tak naprawdę tutaj korzystanie wygląda w taki sam sposób jak w każdym module w naszym programie.
I mamy tutaj kolejną zakładkę. Jest to zapotrzebowanie, zapotrzebowanie, które wynika właśnie z tej naszej bieżącej produkcji. Jaki asortyment jest potrzebny do wykonania naszego produktu na tym gnieździe, w jakiej ilości, jakie są stany dyspozycyjne oraz do którego numeru seryjnego, do jakiego konkretnie produktu to zapotrzebowanie dotyczy. I przechodzimy tak naprawdę do y, takiej głównej funkcjonalności, czyli do maszyn. Y, te maszyny, jak już wcześniej wspominałam, w niektórych sytuacjach tutaj mają y, pewną taką etykietę, y, świecą albo na czerwono, albo tak jak w tym przypadku tutaj, na żółto. Jest to zależne. Jeżeli zostało utworzone jakieś zgłoszenie awarii do maszyny, wtedy widzimy takie powiadomienie na czerwono i po zaznaczeniu, kliknięciu na tę maszynę otwiera nam się okno i widzimy trzy zakład, cztery zakładki tak naprawdę, zakładkę zgłoszenia, zlecenia, odczyty, tutaj odpowiedni wskaźnik tak naprawdę efektywności wykorzystania maszyn i urządzeń. Pierwsza zakładka, zgłoszenia. Przez to, że zostało utworzone zgłoszenie, ma ono status nowe, tutaj system odczytuje to jako zgłoszenie awarii właśnie urządzenia. Na czerwono tutaj miga nam powiadomienie, że coś się dzieje, zostało utworzone zgłoszenie, powinniśmy się zainteresować. Natomiast jeżeli mamy tutaj kolor żółty, oznacza to aktywne zlecenie, zlecenie, które jest zaplanowane. Tutaj akurat dla tej maszyny nie mamy, za chwilkę będziemy mogli sobie utworzyć. Ale jeżeli klikniemy sobie na tą maszynę, to już tutaj w zakładce zlecenia widzimy, że są utworzone zlecenia jakiejś naprawy, konserwacji czy inne, ale też mamy takie powiadomienie w odpowiednim kolorze, że coś się dzieje, coś tutaj zostało utworzone, powinniśmy zwrócić uwagę na tą maszynę. No i właśnie tutaj w tym miejscu, po kliknięciu na maszynę, między innymi możemy zobaczyć sobie nasze zgłoszenie awarii. Możemy sobie na podstawie takiego zgłoszenia generować też z tego miejsca zlecenie serwisowe, zlecenie naprawy. I to już standardowo, tak jak też w module maszyn, wybieramy, jakie czynności powinny być wykonane w związku z naszym zleceniem naprawy.
Sobie jakąś czynność. Na podstawie tej czynności mogą podpinać nam się nasze części. Jeżeli dla takiej czynności nie mamy podpiętej części takiej domyślnej, oczywiście możemy z ręki wprowadzić nasz element. I tutaj tak samo koszty czy przestoje maszyny również mogą nam się pojawić automatycznie zgodnie z ustawieniem naszej czynności naprawy. Tak samo jest z uwagami, jeżeli jest potrzeba dodania jakichś kolejnych dodatkowych informacji, również mogą one zostać wprowadzone w zleceniu naprawy. I po zatwierdzeniu zmienia nam się status naszego zgłoszenia awarii na przyjęty, natomiast w kolejnym, w kolejnej zakładce zleceń pojawia już się nam ta naprawa, zlecenie naprawy. Ono jest ze statusem planowanie, ponieważ dopiero utworzyliśmy sobie takie zlecenie, ono jeszcze nie zostało zrealizowane. Idąc po kolei w odczytach liczników, jeżeli wykonujemy takie odczyty, to one również tutaj mogą być wyświetlane. Tutaj właśnie widzimy w tej maszynie mamy kilka odczytów, ale tak samo możemy je wprowadzić ręcznie w tym miejscu. I widzimy, że nasza druga akurat tutaj w kolejności maszyna na początku migała nam na czerwono, ponieważ było dodane zgłoszenie awarii. My już przyjęliśmy tak naprawdę to zgłoszenie, tworzyliśmy zlecenie naprawy, więc ten kolor zmienił nam się, pojawia, pojawił nam się kolor żółty, co oznacza, że mamy dostępne tutaj do realizacji jakieś zlecenie. Możemy spróbować sobie je teraz też zrealizować. Możemy sobie też w tym miejscu wykonać takie zlecenie naprawy, czyli podać informację o realizacji. Tutaj tylko musimy dodać za pomocą plusika informację o re- realizacji, czyli podajemy informację, jaki pracownik wykonał daną czynność, czynność akurat, którą sobie w tym momencie wybraliśmy, czyszczenie. Podajemy rzeczywisty czas pracy nad daną czynnością przez pracownika, którego właśnie wcześniej wybraliśmy. Jeżeli były planowane jakieś części do wykorzystania, jakieś elementy, one nam się tutaj podpowiadają, a jeżeli to zużycie było większe bądź mniejsze niż planowane, to możemy wprowadzić rzeczywistą wartość. I tak samo, jeżeli chodzi o koszty czy przestój maszyny.
Możemy tutaj wprowadzić konkretną informację. I jeżeli wszystko jest w porządku, tutaj mamy informację o tym, w jaki sposób zmieni nam się status naszego zlecenia naprawy. Tutaj jeżeli zatwierdzimy sobie, to pojawi się informacja, czy utworzyć dokument wydania właśnie tych części, które tam sobie określiliśmy, że pracownik wykorzystał. Jeżeli tak, to system nam właśnie utworzy odpowiedni dokument rozchodu wewnętrznego tychże części. Po zamknięciu tego okienka już widzimy, że nasza maszyna jest, pozostaje nam już na białym tle, więc nie mamy żadnego zgłoszenia awarii, nie mamy żadnego zlecenia naprawy, ale możemy jeszcze sobie pokazać, w jaki sposób szybko utworzyć tako, takie zgłoszenie awarii. Kliknęłam tutaj na tę maszynę troszeczkę niżej. Ona nie ma żadnego zgłoszenia awarii, ani tak naprawdę wcześniej też nie miała. A tutaj mamy plusik, zgłoś awarię i dzięki tej opcji możemy szybko utworzyć nowe zgłoszenie awarii maszyny. Tutaj mamy z prawej strony dostępne opcje, dostępne awarie, które są podpięte do danej maszyny. Jeżeli wiemy, jak, co to jest za awaria, czego ona dotyczy, możemy wybrać konkretną pozycję. Jeżeli nie, możemy w opisie wprowadzić informację tego, na przykład, co zauważyliśmy, co się zepsuło, co nie działa, co zauważyliśmy, co chcielibyśmy właśnie, żeby w takim zgłoszeniu nam się znajdowało. I po zatwierdzeniu już takie zgłoszenie, już pozycja zgłoszenia pojawia nam się na liście i widzimy, że znowu na czerwono dana maszyna nam się wyświetla, więc jest ta informacja, że coś się dzieje. No i tak naprawdę teraz ostatnim takim elementem są pracownicy. Ja tutaj mam zaznaczonych kilku pracowników. Jeżeli zaznaczymy sobie, tak samo klikniemy raz na konkretnego pracownika, mamy tu informacje dotyczące między innymi obecności, które są związane z logowaniem się do systemu, informacją, czy pracownik był odpowiednią ilość czasu pracy, czy ma przekroczony, niepełny czas pracy. No ale tutaj główną informacją jest ta, są te dane zawarte w zakładce R C P, gdzie widzimy, jaki produkt nasz pracownik wykonał, na którym etapie, ale też mogą być tutaj zestawiane czasy rzeczywiste wykonania danego produktu z czasem normatywnym, który określamy w sobie w recepturze. No i właśnie takie porównanie tych czasów rzeczywistych może być tutaj wyświetlone.
No i właśnie w taki sposób możemy utworzyć sobie taką wizualizację naszej hali, na bieżąco otrzymywać informacje o wszelkich um, awariach, wszelkich zleceniach związanych z naszymi maszynami. Możemy również szybko wprowadzać informacje dotyczące przeglądów, napraw lub innych informacji dotyczących maszyn. No i tak samo tutaj mamy na bieżąco całą informację dotyczącą bieżącej produkcji, to kiedy wykonał dany element, w jakim czasie, jaką, jaka ilość została zakończona, a także ta ewidencja stanów magazynowych jest tutaj, myślę, że w bardzo takiej przejrzystej formie widoczna. Tutaj widzieliśmy ewidencję po prostu stanów na podstawie lokalizacji, więc myślę, że ten nasz nowy moduł M E S jest bardzo czytelnym narzędziem, gdzie ta szybkość informacji faktycznie dobrze wygląda. Możemy szybko dowiedzieć się o jakichś awariach, naprawach i, i mimo tego, że możemy bardzo rozbudowaną taką wizualizację, taką mapę tej naszej hali utworzyć, to późniejsza praca na tym module jest bardzo szybka i wcale nie jest skomplikowana. I tak naprawdę, jeżeli chodzi o to, co chciałam pokazać, to jest wszystko. Jeżeli mieliby Państwo jakieś pytania, to zarówno ja, jak i kolega Przemek, który jest dostępny tutaj na prezentacji, chętnie odpowiemy na wszelkie pytania.